Ale super, bardzo dziękuję. W ogóle tak wszedłem do studia, było tak cicho, mówię, a wszyscy jesteście na innej sali, więc bardzo się cieszę. No cóż, bo pokażę wam kulę! To w rękach mam kryształową kulę, to już tak naprawdę mój drugi dorobek, jeżeli chodzi o kryształową kulę w Tańcu z Gwiazdami. E, poprzedni był dwanaście lat temu, kiedy wygrałem w T V N z Moniką Pyrek. Teraz ponownie udało się wygrać e, kryształową kulę z Iwon, Iloną Krawczyńską, więc e, jestem bardzo szczęśliwy. A co robię w Studiu Tańca Pasja? Od piętnastu lat jestem założycielem Studia Tańca Pasja w Koszalinie e, i tak naprawdę no, jestem bardzo dumny w ogóle ze studia i z tego, jak się rozwija i jak promuje Studio Tańca Pasja Koszalin na arenie międzynarodowej, bym powiedział. Najbardziej utknęło mi to, że, że, że wygrałem ten program. Myślę, że moment wygranej jest tak emocjonalny i jest tak, tak radosny i przynosi tyle szczęścia. Nie tylko jeżeli chodzi o mnie, zawodowego tancerza, bo dla mnie to jest może nie tylko oczywiście odhaczenie jakby kolejnej rzeczy na mojej drodze zawodowej, ale jedna z ważniejszych rzeczy jest taka, że, że moja gwiazda, de facto Ilona, no ciężko pracowała na to i cieszę się, że, że mogłem jako nauczyciel jakby doprowadzić ją do wygranej. Statuetkę dostaliśmy jedną, jeszcze nie, nie, nie zdecydowaliśmy, gdzie będzie. Dzisiaj przyjechała ona do Koszalina, żeby móc pokazać wszystkim moim uczniom i mam nadzieję, że to będzie dla nich jakaś motywacja do, do pracy, że warto wierzyć, bo pochodzę z małego miasta, to nie jest duże miasto i, i, i tak naprawdę to jest duże osiągnięcie, więc mam nadzieję, że wszystkie moje podopieczni będą tak samo myśleli, że z tego miasta można coś zrobić i, i tak naprawdę można osiągnąć sukces, czy to jakiś sukces taneczny, bo dla mnie on jest najważniejszy, czy też sukces telewizyjny albo w innej dziedzinie, więc jakby bardzo się cieszę, że, że to może być jakaś motywacja dla moich uczniów, stąd też jakby ośmieliłem się po prostu wziąć statuetkę do Koszalina.